Cześć, mam na imię Ania. Chcę wprowadzić Cię w temat tygodnia i przedstawić Ci moją całą rodzinę. Spójrz na ilustrację. To moja rodzina. To moja mama. Mama Agata. Uwielbiam z mamą malować piękne obrazki i cieszę się, gdy wieczorem czyta mi bajki. Są bardzo ciekawe. Moja mama lubi truskawki i leśne wyprawy. Uczy mnie, jak dbać o przyrodę. To tata, tata Tomek. Wspólnie z tatą majsterkuję i naprawiam usterki w domu. Tatuś nauczył mnie jeździć na rowerze. Często chodzi ze mną na lody i tak jak mama dba o moje dobre samopoczucie. Tata lubi śpiewać piosenki. Jest bardzo muzykalny. Ostatnio pokazał mi nawet, jak grać na gitarze. A to Robert. Robert to mój młodszy brat. Nie potrafi jeszcze chodzić. Jest taki malutki. Ale jak tylko podrośnie, z pewnością będzie się ze mną bawił. Przynajmniej mama tak mówiła. Jako starsza siostra opiekuję się młodszym braciszkiem. Śpiewam mu piosenki, muzykuję. Lubię, jak na jego buzi pojawi się uśmiech. To jest bardzo miłe. Pora na Monikę. Monika to moja starsza siostra. Chodzi już nawet do szkoły. Często pomaga mi w poznawaniu pierwszych liter i wychodzi ze mną na spacerki. Oczywiście, gdy rodzice są w pracy. Lubię z Moniką słuchać muzyki i robić lemoniadę. Ta lemoniada jest przepyszna. Mówię wam. Razem z nami mieszka nasza babcia Marysia. Babcia robi smaczny rosół i chętnie zaprasza mnie do wspólnego gotowania lub pieczenia. Tylko ona potrafi upiec tak smaczne ciasteczka z ziarnami. Mama mówi, że są zdrowsze. Chociaż ja i tak wolę te czekoladowe. Babcia nauczyła mnie jeść różne warzywa. Kiedyś byłam niejadkiem, ale podrosłam, już jestem duża i wszystko się zmieniło. Już wszystko zjadam.
Dziadek Tadek to mąż babci Marysi. Razem oglądamy zdjęcia. Lubimy eksperymentować i grać w piłkę. Dziadziuś jest w naszej rodzinie pomysłodawcą wszystkich wycieczek. Zawsze wymyśli coś fajnego i lubi tak jak ja jeździć na rowerze. Czy uważnie słuchałeś Ani? Spójrz na ilustrację i wymień członków rodziny Ani. Moja rodzina jest kochana, bardzo pomysłowa, roześmiana, czuła, jest dla mnie najważniejsza. Zawsze służy wsparciem i pomaga mi w trudnych sytuacjach. Wiem, że mogę na nią liczyć. Wszyscy dbają o to, abym zawsze miała czyste ubrania, chodziła do przedszkola i uczyła się nowych rzeczy. Uwielbiam spędzać czas z moją rodziną. W jaki sposób Ania spędza czas z rodziną? Spójrz na ilustrację i nazwij czynności. Jazda na rowerze. Ania z rodziną często organizuje wyprawy rowerowe. Spacery. Codziennie spaceruje z rodziną po parku. Wycieczki. Chętnie podróżuje i zwiedza Polskę. Rysowanie. Tworzy pomysłowe prace plastyczne. Śpiewanie. Muzykuje z tatą i śpiewa piosenki. Czytanie. Czyta obrazki z książek czytanych przez mamę. A jak Ania pomaga rodzinie? Zastanów się i odpowiedz na pytanie.
Ania przedstawia swoją rodzinę. Teraz pora na ciebie. Pomyśl i powiedz kilka słów o każdej osobie z twojej rodziny. Co najbardziej lubi twój tata i twoja mama? Jaka jest twoja rodzina? Jak spędzacie razem czas? W jaki sposób pomagasz rodzicom w domowych obowiązkach? Jestem bardzo ciekawa. Powodzenia!